Cześć! W tym filmiku rozwiążemy sobie zadania za trzy punkty z Kangura Juniora dwa tysiące dziewiętnaście. Zadanie pierwsze. Oczywiście trudno by je nawet nazwać rozgrzewkowym. dwadzieścia razy dziewiętnaście plus dwadzieścia plus dziewiętnaście. dwadzieścia razy dziewiętnaście, no to jest, jak łatwo można policzyć, trzysta osiemdziesiąt. Jak dodamy sobie do tego dwadzieścia, no to mamy czterysta. Dodajemy jeszcze dziewiętnaście, mamy czterysta dziewiętnaście. I poprawna jest odpowiedź D. Zadanie drugie. Model kolejki elektrycznej przejeżdża jedno okrążenie w ciągu minuty i jedenastu sekund. Ile czasu potrzebuje ten model na przejechanie sześciu okrążeń? Również nie jest to zbyt skomplikowane zadanie. Po prostu mnożymy sobie minutę jedenaście sekund razy sześć. Mamy sześć minut sześćdziesiąt sześć sekund. sześćdziesiąt sekund to jest jedna minuta, więc sześć minut i sześćdziesiąt sześć sekund to jest siedem minut i sześć sekund. Więc tutaj poprawna jest odpowiedź D. Zadanie trzecie. Do parku można wejść bądź wyjść z niego jedną z pięciu bram. Monika chce wejść do tego parku i wyjść z niego inną bramą niż weszła. Na ile sposobów może to zrobić? Skoro mamy pięć bram, Monika może wejść na pięć sposobów do tego parku. Potem jeżeli chce wyjść inną bramą, no to ma do wyboru cztery bramy. Czyli po prostu musimy sobie pomnożyć pięć razy cztery, otrzymujemy dwadzieścia. Poprawna jest odpowiedź B. Zadanie czwarte. Fryzjerka chce umieścić na ścianie swojego salonu taki napis, by klientka siedząca przed lustrem widziała w nim słowo uroda. Jak powinien wyglądać ten napis na ścianie? Ten napis oczywiście na ścianie powinien być lustrzanym odbiciem napisu uroda. Co to znaczy? W praktyce oznacza to, że jeżeli weźmiemy sobie prostą, pionową, przechodzącą przez środek napisu uroda, czyli przez literę O, to napis na ścianie powinien być obrazem napisu uroda w symetrii względem tej prostej. To znaczy, że litera U powinna być na miejscu litery A, litera R na miejscu litery D i na odwrót. I poza tym wszystkie te litery powinny być odwrócone. Więc tutaj poprawna jest odpowiedź E. Zadanie piąte. Ile różnych sum oczek możemy otrzymać przy jednoczesnym rzucie trzema standardowymi sześciennymi kostkami do gry?
Tutaj najłatwiej jest wyznaczyć najpierw najmniejszą, potem największą wartość sumy. Najmniejsza wartość sumy no to jest po prostu trzy, czyli możemy wyrzucić trzy jedynki, a największa wartość to jest osiemnaście, czyli trzy szóstki. No i wiadomo, że jeżeli możemy otrzymać trójkę i osiemnastkę, to możemy także otrzymać każdą z wartości pomiędzy, czyli od osiemnastu musimy sobie odjąć trzy, dodać jeden, no i otrzymujemy tutaj szesnaście. Poprawna jest odpowiedź C. Zadanie szóste. Do pięciu jednakowych szklanek nalano wody. W czterech z tych szklanek jest ta sama ilość wody, w której szklance jest inna ilość wody. Tu widzimy, że mamy w każdej z odpowiedzi przedstawioną szklankę w odpowiednim nachyleniu i mamy tutaj wodę, ale też właśnie na tych szklankach tutaj ma-, mamy pozaznaczane takie kreseczki. I, y, zadanie sprowadza się do tego, aby policzyć, ile w sumie kresek jest pod wodą w każdej ze szklanek. Jak weźmiemy sobie szklankę w odpowiedzi A, no to pod wodą mamy tutaj, y, pięć kresek z lewej strony, pięć kresek z prawej strony. Więc w sumie mamy dziesięć. W odpowiedzi B sobie policzymy, mamy dziewięć. W odpowiedzi C, D i E mamy po dziesięć kresek pod wodą. Wynika z tego, że szklanka w odpowiedzi A, C, D i E ma taką samą ilość wody, w odpowiedzi B tej wody jest po prostu mniej. Więc mm, poprawna jest odpowiedź B. Zadanie siódme. Waga każdego z trzech kangurów wyraża się całkowitą liczbą kilogramów, przy czym liczby te są parami różne. Łącznie kangury te ważą dziewięćdziesiąt siedem kilogramów. Co najwyżej ile waży najlżejszy z nich? Możemy sobie po prostu metodą eliminacji przeanalizować wszystkie odpowiedzi od największej liczby. W odpowiedzi E mamy trzydzieści trzy. Jeżeli najlżejszy ważyłby trzydzieści trzy i każdy z trzech kangurów ma inną masę, wtedy drugi pod względem wagi musiałby ważyć najmniej trzydzieści cztery, pierwszy trzydzieści pięć, a ta suma wtedy by nam dała sto dwa, czyli za dużo. Jeżeli najlżejszy ważyłby trzydzieści dwa, wtedy drugi i trzeci kangur mo-, mogliby ważyć trzydzieści trzy, trzydzieści cztery, ta suma by nam dała dziewięćdziesiąt dziewięć, znowu za dużo, więc bierzemy sobie trzydziestkę jedynkę i jak trzydzieści jeden waży najlżejszy, to drugi może ważyć trzydzieści dwa, trzeci trzydzieści trzy, suma nam daje dziewięćdziesiąt sześć, czyli mniej niż dziewięćdziesiąt siedem, czyli jest ok. Wystarczy, że jednemu z kangurów dodamy kilogram i wszystko się będzie zgadzało. Poprawna jest odpowiedź C. Zadanie ósme. W kwadracie podzielonym na dziewięć jednakowych kwadracików zaznaczono dwa kąty alfa i beta, tak jak na rysunku. Która z poniższych równości jest prawdziwa? Mamy zaznaczony kąt alfa i beta. Przede wszystkim tutaj trzeba zauważyć, że trójkąt prostokątny, którego jednym z kątów ostrych jest kąt alfa, jest przystający do drugiego trójkąta, którego również jedna z przyprostokątnych ma długość równą trzem bokom małych kwadracików, a druga przyprostokątna ma długość równą dwóm bokom małych kwadracików.
Jeżeli te dwa trójkąty są przystające, znaczy, że mają takie same kąty, czyli tutaj obok kąta beta również będzie kąt alfa. Wynika z tego, że dwa alfa plus beta musi być równe dziewięćdziesiąt stopni. Więc poprawna jest odpowiedź B. Zadanie dziewiąte. Każdy z poniższych rysunków przedstawia kwadrat o boku jeden z zacieniowaną jego częścią. W którym kwadracie zacieniowana część ma największe pole? I tak, odpowiedź A na razie możemy sobie pominąć. Odpowiedzi B widać, że zacieniowane pole stanowi połowę pola kwadratu, ponieważ tutaj mamy dwa trójkąty, których suma podstaw jest równa bokowi kwadratu, a wysokość też jest równa bokowi kwadratu. Czyli w sumie to pole to jest po prostu a razy a na dwa, czyli a kwadrat drugich. W C podobnie, bo też mamy trzy trójkąty tym razem, których suma podstaw jest równa bokowi kwadratu, wysokość też jest równa bokowi, więc to będzie tak samo. W D tak samo, tylko że są cztery trójkąty i w E jest jeden trójkąt, też jest jego pole równe połowie pola kwadratu. Więc już można powiedzieć, że metodą eliminacji zostaje odpowiedź A. Tutaj mamy dwa trójkąty i prostokąt. A wiadomo, że pole prostokąta wyraża się innym wzorem niż pole trójkąta, więc tutaj zacieniowana część będzie większa. Więc poprawna jest odpowiedź A. I zadanie dziesiąte. Na każdym z trzech papierowych pasków zapisana jest liczba pięciocyfrowa. Suma tych liczb jest równa pięćdziesiąt siedem tysięcy dwieście sześćdziesiąt trzy. Trzy cyfry w tych liczbach są zakryte. Patrz rysunek. Jakie cyfry są zakryte? Możemy tutaj sobie przejść do tablicy i zapiszmy sobie to e, działanie. Mamy piętnaście tysięcy siedemset dwadzieścia osiem, dwadzieścia dwa, jakiś tam x i zero cztery, Y Z trzysta trzydzieści jeden. No i musimy sobie po prostu wykonać takie działanie w słupku. Dodajemy osiem, cztery, jeden, mamy trzy, jedynka idzie do następnej kolumny. Tu będzie po prostu sześć. Następnie mamy siedem plus x plus trzy i w tej kolumnie musimy dostać dwójkę, a więc już wiadomo, że x jest równy dwa. Dalej jedynka przechodzi do następnej kolumny, mamy jeden plus pięć plus dwa to jest osiem, osiem plus z musi dać nam siedemnaście, aby wyskoczyła siódemka, więc z jest równy dziewięć. No i dalej mamy znowu jedynkę do następnej kolumny przerzucamy, jeden plus jeden plus dwa plus y to musi dać nam pięć, czyli y musi być równy jeden. Czyli w naszym zadaniu poprawna jest odpowiedź E. To było rozwiązanie ostatniego zadania w tym filmiku. Do usłyszenia w kolejny czwartek.